Dzień dobry, misiaczki. Kurwa mać, <laughs> powiem wam, że dzisiaj to sobie sam będę musiał kopa sprzedać. Kurwa, nie chce się. Kurwa, ledwo wstałem. Ja pierdolę. To gdzieś tak w pół do szóstej. Kurwa, mróz jest na zewnątrz i normalnie widać, żeby się poleżało, kurwa, dłużej. A widzicie, jakie są akcje, kurwa. Sobota, nie sobota. Ja pierdolę, no trzeba zapierdalać. No najgorzej to jest, kurwa, pospać dłużej. Później się, kurwa, nie może zasnąć normalnie. Wiecie, jak to działa, kurwa. To właśnie tak działa. Prześpisz dłużej, to później, kurde, nie możesz zasnąć o normalnej godzinie. Dlatego, kurwa, tu jak i we wszystkim musi być żelazna konsekwencja. Nie może być żadnego, kurwa, odjebania od normy. No nie może być, kurwa, bo później jest, kurwa, idzie już to po całości, leci. Proste zasady, no kurwa, proste zasady, ale to działa, kochani. To, kurwa, działa. Jest pięknie, piękny weekend się szykuje, kurwa, dla co po niektórych, zwłaszcza dla narciarzy. Kurwa mać, aż zazdroszczę. Wstajemy, kurwa. Zimnyprysznic, kurwa. Już, kurwa, i rozgrzewka. Lecę po was, kurwa.